Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play y, Mass Effect. Dzisiaj zabieramy się w końcu po dłuższej przerwie za ym, jakąś misję główną. Ym, hmm, hmm. Tylko jeszcze może zanim to, y, to pogadałabym chwilę. Nie wiem w sumie, czy z Wrexem mamy rozmawiać jeszcze o czymś. Nie wiem, co ja ostatnio w ogóle robiłam, więc przejdę się po prostu i pogadam z Wrexem, Garrusem i Liarą. Może powiedzą coś ciekawego. <laughs> Jak nie, to trudno. <laughs> Takie życie. Um, a potem polecimy sobie na jakąś planetę. Albo na Noverię, albo na Feros. Nie mogę się zdecydować. <laughs> No nie chcę, kurczę, trafić na jakieś bardzo trudne momenty. <laughs> Nie pamiętam, która planeta była o czym. I nie potrafię skojarzyć sobie tych miejsc. No ale dobra, to się jeszcze <laughs> zastanowię, gdzie polecimy. Wrex, co powiesz?
Shepard?
Powiesz coś? Yy...
A więc wolisz być najemnikiem niż pomóc swym ludziom?
Jestem wojownikiem. To moja fucha.
Nie pamiętam, czy przechodziłam przez tą rozmowę.
W ogóle nie interesuje cię los Krogan?
A co do cholery miałem robić, Shepard? Dość już nadstawiania dupska, kiedy nic z tego nie mam.
Naprawdę nie chcesz pomóc swojej rasie?
Dałem sobie z tym spokój. To kurwa nie ma sensu. Nie jestem taki jak ty, Shepard. Nie jestem bohaterem. Wolę proste sprawy. Zabijanie za kredyty jest proste.
Myślisz czasem, żeby pomóc swoim?
Nie kurwa, nie myślę. Ale nie brakuje krogańskich najemników. Często się na nich natykam. Czasem płacą mi za to, żebym ich zabijał. Ale na tym to polega. Nie można sobie wybierać wroga.
Hmm. Dobra.
Na razie, Wrex.
Shepard?
Siema. Yy... Garrus.
Komandorze, ja... W czym mogę pomóc?
Hmm. Coś mu się stało?
Co się dzieje?
To Saren. Zaczynam się zastanawiać, czy kiedykolwiek go znajdziemy. Zawsze jest o krok przed nami i ma te swoje cholerne gety.
Nie martw się. Nie martw się, my sobie z nim damy radę.
Zbliżamy się do celu, Garrus. Znajdziemy go.
Chciałbym mieć twoją pewność siebie. Po prostu nie mogę znieść myśli, że się wymknie po tym wszystkim. Wiem, że robisz wszystko, co w twojej mocy. Jeśli ktokolwiek może go złapać, to tylko ty, ale... Jeśli tylko mogę w czymś pomóc. W czymkolwiek. Powiedz mi tylko, co mam robić, a zrobię to.
<laughs> Okej.
Dziękuję, Garrus. Zapamiętam to. Po prostu bądź gotów, kiedy go znajdziemy.
Tak jest, proszę pani. Można na mnie liczyć.
Tak jest, proszę pani.
Dziękuję za wysłuchanie. Jestem wdzięczny. Czy mogę cię o coś spytać, komandorze?
Ojej, jeszcze o coś pytać.
O co chodzi?
Czy nie obawiasz się, że Rada może chronić Sarena? To znaczy, już wcześniej się nie śpieszyli. A co jeśli go znajdziemy, sprowadzimy do Cytadeli, a oni nic nie zrobią?
Hmm.
Co jest, Garrus? Wyduś to wreszcie.
Cóż, może nie powinniśmy dawać im tej szansy, komandorze.
Ojej.
Saren jest zbyt niebezpieczny, żeby go trzymać przy życiu.
Chcę zabijać.
Zbyt wiele mogłoby się wydarzyć. Mógłby uciec. Rada mogłaby go wypuścić. Jeśli go znajdziemy. Jestem za tym, żeby powstrzymać go na pewno. Na zawsze.
Jeśli Saren nie posłucha głosu rozsądku, jeśli mnie do tego zmusi, zabiję go bez wahania. Ale tylko wtedy.
Ale po co utrzymywać go przy życiu? Dawać szansę na ucieczkę lub przekonanie Rady. A co z getami? Mogą próbować go uwolnić.
Hmm. Ale my jesteśmy dobrzy, nie możemy zabijać tak po prostu. <laughs>
Wiemy coś o planach Sarena, ale wciąż za mało. Jeśli zabijemy go teraz, nie dowiemy się więcej.
Tak. Ale naprawdę sądzisz, że jest coś więcej? Poza tym, że kompletnie oszalał?
Może tak, może nie. Wolę nie ryzykować.
Tak, proszę pani.
Tok, proszę pani. Jak w przedszkolu. <laughs> Dobra, to jedziemy teraz gdzieś. Hmm, chyba skłaniam się bardziej ku Noverii niż Feros. Coś mi się Feros źle kojarzy. <laughs> Nie wiem dlaczego, nie wiem jak, ale mi się źle kojarzy. Kurczę, a dawno już nie grałam znowu i pewnie będę znowu często ginąć, <laughs> znając moje szczęście. Hmm. By zbadać doniesienia o obecności getów. A Feros to jakaś kolonia. Hmm.
No dobra, to lecimy na tą Noverię. W takim razie. Zobaczymy, co tam jest. Hmm, aha. Tu żeśmy byli. Co żeśmy tu robili? <laughs> Eee, dobra, Feros, tu jest Noveria. Zium! I już nas nie ma. Okej. Okay. Zobaczmy, czy czegoś tu nie ma czasem może. Ciekawego. Zapiski matki! Jupi! Tu nic nie ma, jakaś niebieska planetka. Ta jakaś kolorowa. Czerwono-zielona kawa. Dobra, nic tu nie ma. Noveria. Yy, czy mi się to kojarzy? Hmm. Port Hanshan. Źle mi się to kojarzy. Źródłem wielu teorii spiskowych. Mm. Tak, źle mi się to kojarzy. Ale no cóż, lecimy. <laughs>
Kontrola lotów, tu S S V Normandia. Prosimy o kurs podejścia i miejsce postoju.
Normandia, nie mamy was w spisie przylotów. Natychmiast podajcie cel przybycia albo otworzymy ogień.
Sprawy Cytadeli. Mamy na pokładzie widmo.
Udzielam pozwolenia na lądowanie, Normandia. Po przybyciu potwierdzimy waszą tożsamość. Jeżeli nie nawiążemy łączności, jednostka zostanie skonfiskowana.
Chcielibyście.
Zabawni goście. Chyba wpadnę tu na następnej przepustce.
No, nie wygląda to zbyt różowo. Chyba nas tu nie chcą. Tak, idziemy. Wychodzimy ze statku. Aha, musimy wziąć swój oddział. A Liarę sobie wezmę. A tak swoją drogą zapomniałam z Liarą pogadać. Widzicie? Zaczekajcie. Można to y, zlikwidować? Nie. Dobra, to niech będzie tak.
Trwa dekompresja. Proszę czekać. Zapisano oficer dowodzący na lądzie.
Mi...
Oficer wykonawczy Presley przejmuje mostek. Oddział desantowy, proszę czekać. Trwa proces dekontaminacji.
Ja chcę pogadać z Liarą jeszcze. Dajcie mi pogadać.
Zapisano oficer dowodzący na statku. Oficer wykonawczy Presley zostaje zluzowany.
Wiem, że jestem upierdliwa, ale... <laughs> Ale muszę z nią pogadać. Gdzie ona była? Tam. Powiesz nam coś, piękna niebieska pani?
Mam wrażenie, że chcesz spytać o coś jeszcze, komandorze.
I nic nie ma.
Chciałam tylko porozmawiać.
Oczywiście, Shepard. O czym chcesz porozmawiać?
Muszę już iść.
Do widzenia, Shepard.
Nie, co nie. To w takim razie sobie idziemy. Kurczę, nie wiem, co mam mówić. <laughs> Mhm. Idziemy slalomem. <laughs> Dobra. To kogo my wybierzemy? Liarę chcę. I Wrexa chcę. <laughs> Albo Garusa sobie weźmiemy. A, dobra. Niech tak będzie.
Trwa dekompresja. Proszę czekać. Zapisano oficer dowodzący na lądzie. Oficer wykonawczy Presley przejmuje mostek.
Uwaga, bo tutaj zaraz chyba zaczną do nas strzelać. Coś mi się wydaje. Dobra, jeszcze nie. Co to za sonda? Co za kamerka? Ło, to skanuje. Chyba. <laughs> Dobra, idziemy. Nie wiem, gdzie idziemy. <laughs> Ale idziemy. Nie no. O, tam stoją. Może na razie nie będą chcieli do nas strzelać. Nie, później może. <laughs>
Ani kroku dalej.
Mm.
Nie chcemy sprawiać kłopotów.
Muszę obejrzeć wasze dokumenty.
Najpierw pani.
Stanowimy tutaj prawo. Okaż trochę szacunku.
Uch.
Jestem kapitan Maeko Matsuo, kontrola ryzyka Elanus.
Tacy niezbyt przyjaźni ludziom są.
Jestem widmem. Nazywam się Shepard.
Gówno prawda, proszę pani.
Musimy to potwierdzić. Muszę uprzedzić, że na Noverii zakazane jest posiadanie broni. Sierżancie Stirling, proszę zabezpieczyć broń.
Co? Ej! Chcielibyście.
Nawet nie próbuj.
<laughs> Dobra.
Spokój. To oni dyktują tutaj warunki.
Ja pierdolę. Tylko nie wołaj mnie na pomoc, gdy cię będą patroszyły.
Kapitan Matsuo, spocznij! Potwierdziliśmy ich tożsamość. Widma mają upoważnienie, by nosić tutaj broń, pani kapitan.
No. I co teraz?
Możecie iść, widmo. Mam nadzieję, że wasza wizyta nie będzie miała takiego przebiegu. Parasini sama będzie czekała na górze.
Zachowuj się.
Mm, sama się zachowuj, ty blondasku. Chcesz dostać? Uważaj, mam broń. Ups. E, nie chciałam tego <laughs> zrobić.
Parasini sama na pewno odpowie na wszystkie pytania.
Spieprzaj.
Ona nas chyba nie lubi. No co ty?
Będę miała na ciebie oko. Żaden z ciebie twardziel.
Jak nie? Przecież gram na twardzielu. Te. Nie myśl sobie.
Lepiej nie przeginaj.
Bądźcie czujni.
Spieprzaj.
<laughs> Sama spieprzaj.
Muszę poprawić sobie krążenie. Znajdźcie mi coś do rozpierdolenia.
Okej, postaramy się.
Turianie nie lubią zimna, Shepard. Wspomniałem.